Witam bardzo ciepło, miło i serdecznie, moi drodzy, w kolejnym czytaniu. Standardowo wybierz kartę. Ym, karty są już rozłożone, potasowane, ponieważ nagrywam to po raz drugi. Niestety nagrywanie padło, a ja nie będę oszukiwać i rozkładać kart drugi raz, ponieważ mm, uznajmy, że dojechałam do połowy drugiego czytania, <sighs> czyli tej, tego środkowego i po prostu, no, piękne wychodzą te czytania, nie będę ich zmieniać, po prostu musicie mi uwierzyć na słowo, że serio tasowałam i, i nie oszukuję Was, bo po co bym miała to robić. Na wstępie chciałabym jeszcze poprosić o subskrybowanie mojego kanału, abyście byli na bieżąco z moimi materiałami. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie swojej przygody z kartami, z wróżeniem, bądź po prostu z czarowaniem, tworzeniem jakichś rytuałów i tak dalej, możecie pisać do mnie na Gmailu. Mam też czytania prywatne. Um, udzielam pomocy właśnie jeżeli chodzi o karty. Mogę też pomagać um, ze świecami intencyjnymi. Mam różne tego typu usługi w swojej ofercie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam właśnie do pisania na mój Gmail, który jest podany w opisie każdego mojego materiału, jak również w opisie y, całego mojego kanału. Więc zachęcam do zerkania i do pisania. Ja bardzo chętnie Wam pomogę. Moi drodzy, szybciutko Wam tutaj przedstawię obiekty, hmm, może od końca, żeby było, żeby było zabawniej. Taka różyczka, moi drodzy, jako numer trzy, taka troszeczkę <laughs> krzywo zeschnięta, ale jest naprawdę urodziwa moim zdaniem. Ma w sobie jakiś taki urok, który przyciąga. To jest obiekt numer trzy. Obiekt numer dwa, żółciutka różyczka, malutka zeschnięta, która również w realu ogólnie prezentuje się zdecydowanie lepiej niż, yy, niż w kamerze, ale to jako dwójeczka. I purpurowa róża numerem jeden, yy, która zdecydowanie przyciąga swoim wyglądem i, i jest taka dostojna moim zdaniem, moi drodzy. A więc ja już się zabieram za czytanie, żeby zdążyć i aby materiał się nie przerwał. Nie mam pojęcia, dlaczego to się wydarzyło. Jeżeli jeszcze się nie zdecydowaliście na którąś z grupy z kart, zatrzymajcie sobie materiał. Ja już przechodzę do jedynki, moi drodzy, którą już zdążyłam przeczytać w poprzednim materiale i powiem Wam tak. No, karty są w drugą stronę, ale było to mniej więcej w ten sposób, znaczy identycznie w ten sposób. As denarów, yy, paź mieczy oraz pustelnik endemita, moi drodzy. Co z tych kart wynika? W Waszym życiu, nie dla wszystkich to będzie, ale dla, w Waszym życiu dla niektórych osób może być istotna osoba spod znaku panny. To wspominam, bo, nie kom, bo komuś może to pomóc w rozwiązaniu Waszego problemu, bądź po prostu, jeżeli macie jakieś pytania, potrzebujecie rady, osoba spod znaku panny. Moi drodzy, czytanie. Sam, sam przekaz z kart, który płynie, jest następujący.
Dajcie szansę sobie, dajcie szansę swojemu szczęściu. W momencie obecnym jesteście z boku, obserwujecie pewne zdarzenia, pewne sytuacje, nie ruszacie do przodu, boicie się zrobić krok dalej, nie jesteście pewni, myślicie, zastanawiacie się, jak postąpić, obserwujecie rozwój sytuacji, rozwój zdarzeń. Karty kierują Was do tego, abyście kroczyli do przodu, zrobili ruch, dali sobie szansę, ponieważ będzie to wspaniałe doświadczenie dla Was. Warto jest ruszyć do przodu, przestać się zastanawiać, obserwować yy, i po prostu zacząć działać, moi drodzy. Yy, wyczerpałam wszystko, co dla jedynek jest tutaj możliwe. Tak jak mówię właśnie, dla niektórych znak panny może gdzieś coś mówić dodatkowo, więc moi drodzy, jedyneczki taki przekaz miały. Jeżeli chodzi o grupę numer dwa, to już w ogóle zabawnie, ponieważ jest król monet, królowa monet oraz as kielichów, moi drodzy. <sighs> Dwa przekazy. Albo kieruje się do Was i zbliża małżeństwo, stabilność majątkowa, wspaniały, stabilny partner, piękna miłość, właśnie mm, poczucie bezpieczeństwa finansowego oraz ogólne szczęście i dostatek. To może się do Was kierować. Mm. A jeżeli szukacie jakiejś rady, jakiejś pomocy właśnie, to kierujcie się właśnie w stronę stabilności. Kierujcie się w stronę stabilności finansowej, jeżeli szukacie związku. Wtedy zwróćcie uwagę na pieniądze, na, na pracę. Może właśnie w pracy swoją miłość życia poznacie, ponieważ jest to bardzo, ale to bardzo możliwe. Jeżeli nie szukacie miłości, a stabilności w pracy, to porozmawiajcie ze swoją drugą połówką właśnie o tym. Może ona Wam doradzi, da jakiś genialny pomysł na biznes, pomoże Wam znaleźć pracę, otrzymać jakąś super ofertę. Moi drodzy, jeżeli chodzi o dwójeczki, tak to się przedstawia. Znaki zodiaku panujące w tym czytaniu, które mogą coś sugerować, jeżeli takowych potrzebujecie, jest to byk, panna oraz koziorożec w grupie kart numer dwa i trójeczki. Tego jeszcze nie zdążyłam otworzyć w poprzednim czytaniu, więc będzie to dla mnie zaskoczenie. I zaraz się dowiem, co tutaj się rysuje. Mówiąc dalej, jeżeli chodzi o znak zodiaku, który będzie tutaj dominował i mógł coś sugerować bądź mówić dla osób, które tego potrzebują, będzie to bliźnie, będą to bliźnięta, moi drodzy. One są znakiem zodiaku, które rysują mi się tutaj mm, ogólnie oraz y, sugerów, sugerowałabym zwrócić na nie uwagę. Moi drodzy, zwróćcie uwagę na przyszłość, przemyślcie pewne sprawy, nie biegnijcie do przodu. Mm, pokazuje mi się tutaj sytuacja wyboru partnerów albo z waszej strony, albo po prostu ze strony waszego partnera, który, który po prostu, brzydko mówiąc, jesteście jego jakąś opcją, tak? I Warto jest zwrócić tutaj uwagę właśnie na tą sytuację. Jeżeli Wy nie macie drugiej osoby, to proszę zwróćcie uwagę na, na swojego partnera, ponieważ on może mieć drugą osobę. Zastanówcie się, nie podejmujcie pochopnych decyzji w przyszłości. Jeżeli Wy chcielibyście się wkręcić w jakieś romanse, bądź romanse będą stawać Wam na drodze, przestańcie podejmować pochopne decyzje, tylko rozważcie, pomyślcie. Możecie też pomyśleć o rodzinie, jeżeli takową posiadacie, na przykład o dzieciach, które, które mimo wszystko gdzieś tam są dla nas najważniejsze. Poprosić może o pomoc kogoś z rodziny, porozmawiać z jakimś, bliźnia, z jakimś bliźniaczkiem, w sensie, że znakiem zodiaku bliźniąt w swojej rodzinie. Może wasza siostra, może wasza matka jest bliźnie, bliźniętami, bądź ojciec i oni spróbują wam doradzić, pomóc. Nie podejmujcie pochopnych decyzji, nie zdradzajcie się, zwróćcie uwagę na to, czy wasz partner was nie zdradza. To karty chciałyby wam przekazać, moi drodzy. I co? Wszystkie trzy talie, trzy, trzy grupki zostały przeze mnie wytłumaczone. Mam nadzieję, że z wami to rezonowało. Ja życzę wszystkiego dobrego, dziękuję serdecznie i zapraszam do pisania Gmaili oraz oglądania moich poprzednich filmików, jak również i przyszłych. Pozdrawiam.